Wojtek bohater przybywa dziś do was z wielkim uśmiechem, by z wami świat poznać. Śmiało biegnijcie dziś z Wojtkiem przed siebie, przygoda już czeka pod błękitnym niebem. Każdy krok nowej historii jest pełen, Wojtek bohater jest tylko jeden. Ruszajcie z Wojtkiem, a zdarzą się cuda. Z Wojtkiem nie grozi wam smutek i nuda.
Wojtusiowe historie.
Cześć, mam na imię Wojtek. Opowiem wam pewną historię, która wydarzyła się naprawdę. Albo nie wydarzyła się wcale? Sam już nie wiem. Na pewno mogła się wydarzyć.
Pingwin i Tukan.
Na biegunie południowym, tam gdzie śnieg spotyka się z niebem, mieszkał mały pingwin o imieniu Plum. W swoim malutkim iglo miał wszystko, czego potrzebuje. Małe łóżeczko, zabawki i spiżarnię pełną jedzenia. A jako że był pingwinem nowoczesnym, miał też ciągły kontakt ze światem. Często rozmawiał i czatował z innymi pingwinami. Oglądał śmieszne filmiki z foczkami i słoniami morskimi. Ale coraz częściej interesowały go dalekie krainy, bez śniegu i lodu, gdzie mieszkają całkiem inne zwierzątka, cały czas jest ciepło i nie ma długich nocy polarnych. Pewnego razu, oglądając film przyrodniczy z dalekiego kontynentu, zobaczył pięknego ptaka. Tukana. Tak, latał wysoko nad drzewami, ciesząc się swobodą i beztroską. Plum pomyślał.
Przecież ja też jestem ptakiem. I mam skrzydełka. Muszę wyjść z mojego iglo i choć nigdy tego nie robiłem, spróbować wzbić się w powietrze.
Jak pomyślał, tak zrobił. Stanął przed iglo, rozprostował skrzydełka i począł wymachiwać nimi we wszystkie strony, biegając i turlając się po śniegu. Ale z jakichś powodów nie mógł wzbić się do góry. Bardzo go to zasmuciło. Nie mógł zrozumieć, że będąc ptakiem, nie może latać jak one. Wrócił do swojego iglo, usiadł na łóżku i zmęczony szybko zasnął.
W nocy przyśnił mu się sen, w którym piękny ptak opowiadał mu, jak wspaniale jest latać w chmurach i że musi odwiedzić jego strony.
Nie wiem, jak tam u was na lodowatym południu, ale w naszych gorących stronach wszystko jest możliwe, a każdy ptak lata.
Nazajutrz Plum postanowił spakować walizkę, kupić bilet i w te pędy udać się na lotnisko.
Jeśli jestem ptakiem, to musi być sposób, bym zaczął latać. Udam się w gorące kraje i spotkam ze swoimi skrzydłatymi przyjaciółmi.
Pan Pingwin Plum. Zapraszamy na pokład samolotu. Czekamy już tylko na pana.
Po długiej podróży, zmęczony Plum znalazł się wreszcie w gorącym i malowniczym miejscu, gdzie spotkał pięknego kolorowego tukana.
Cześć, jestem Plum.
Cześć, jestem Koko, witam w moich stronach. Co cię do nas sprowadza, mój śnieżny przyjacielu?
Chciałem się nauczyć latać. Jestem ptakiem, jak ty. Pokaż mi, jak to zrobić.
Ależ drogi Plumie, pingwiny przecież nie latają. Popatrz, jak małe są twoje skrzydełka, a jak duży i okrągły jest twój brzuszek. Wiatr cię nie uniesie.
Tukan wzbija się w powietrze i lata nad zmartwionym pingwinem.
Dlaczego jesteś smutny, pingwinie?
Nie mogę latać.
Wiesz, każdy ptak ma swoje wyjątkowe umiejętności. Ja mogę latać, ale ty jesteś za to znakomitym pływakiem.
To prawda, pływanie sprawia mi radość. Jestem w tym prawdziwym mistrzem.
I tak pingwin i tukan odkryli, że każdy z nich ma swoje wyjątkowe talenty, które czynią ich szczególnymi. Ważne jest, aby doceniać swoje umiejętności i szanować różnice między sobą. Dzięki tej przyjaźni, pingwin i tukan odkryli, że prawdziwe szczęście płynie z akceptacji siebie i innych. Bo to właśnie nasze różnice sprawiają, że świat jest piękniejszy. Czy wiedzieliście wcześniej, że pingwiny to ptaki? Mają małe skrzydełka, które nie służą im do latania, a do pływania. A pływają doskonale. Nie marzną też w lodowatej wodzie, bo mają pod skórą grubą warstwę tłuszczu.
Na biegunie północnym i południowym występują okresy, kiedy przez cały czas jest widno lub ciemno. To tak zwane dni i noce polarne. W czasie nocy polarnych przez pół roku słońce nie wschodzi i przez całą dobę jest ciemno. Występuje również piękne, świetlne zjawisko na nocnym niebie. Nazywa się zorza polarna. To już koniec tej ciekawej historii. Bądźcie grzeczni i do zobaczenia wkrótce. Cześć!